Cześć, witaj na kolejnej lekcji kursu maturalnego z chemii. Dzisiaj zajmiemy się odczynem roztworów wodnych wskaźnikami chemicznymi i ujęciem pH również w taki sposób matematyczny, a nie tylko czysto intuicyjny. Jeśli będę mówił trochę niewyraźnie, to bardzo przepraszam, ale po prostu jest już bardzo późno, a ja jestem zmęczony, ale właśnie chcę jeszcze nagrać ten filmik. To zacznijmy sobie od tego w ogóle, czym jest odczyn i czy kojarzymy takie coś jak odczyn, bo też myślę, że możemy się jakkolwiek odwołać do naszej intuicji. Mamy trzy rodzaje odczynów. Mamy odczyn kwasowy, obojętny i zasadowy. I oczywiście e, mówimy o odczynach wtedy, mm, kiedy występuje pewna nierównowaga między stężeniem H plusów a stężeniem O H minusów, czyli ładniej byśmy powiedzieli między stężeniem kationów wodorowych a anionów wodorotlenkowych w roztworze wodnym. Jeśli stężenie H plusów jest większe niż stężenie O H minusów, mówimy o odczynie kwasowym. Jeśli występuje równowaga tych stężeń, mówimy o odczynie obojętnym. I jeśli stężenie O H minusów jest większe niż stężenie H plusów, mówimy wtedy o odczynie zasadowym. I na pewno, myślę, potrafimy wymienić kilka substancji, których odczyn roztworu wodnego jest kwasowy, obojętny bądź zasadowy. Ale do takiego bardziej ilościowego opisu odczynu służy nam skala pH, do której teraz przejdziemy. Skala pH, też myślę, że kojarzymy ją, jest to czternastostopniowa skala. czternastostopniowa skala, która pozwala nam uszeregować no, odczyny roztworów wodnych i przypisać im po prostu odpowiednie pH. I teraz tak. Odczyn kwasowy mieści się w zakresie pH od zera, no aż tutaj do, tak naprawdę byśmy <laughs> powiedzieli sześć przecinek dziewięć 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 dziewięć, tak, tak matematycznie, czyli po prostu poniżej siódemki. P H równe siedem to jest odczyn obojętny i pH większe niż siedem aż do czternastu jest to odczyn zasadowy. I tutaj mamy przykłady różnych substancji, gdzie możemy sobie ustalać pH no, roztworów wodnych tych różnych, tych różnych substancji. Mamy tutaj kwas żołądkowy, mamy tutaj ocet, mamy tutaj mleko, mamy tutaj chociażby wybielacz, proszek do pieczenia, czy na przykład mydło. Oczywiście mam nadzieję, że kojarzymy faktycznie, że te substancje, substancje o odczynie kwasowym bardzo często możemy kojarzyć nawet z kwaśnym smakiem, tak? Czyli jakieś y, młode pomidory, czy, czy faktycznie cytrusy, w tym chociażby cytryna. I faktycznie cytryna zawiera kwas cytrynowy. I tutaj, tutaj to by się jak najbardziej sprawdzało. W żołądku mamy obecny kwas solny. W bateriach mamy też chociażby kwas siarkowy sześć. Więc gdzieś faktycznie to się może przewijać. Na co ja jestem uczulony i na co ja zwracam uwagę? Żeby nie mieszać pojęcia pH oraz pojęcia odczynu. Ponieważ bardzo często słyszę, że ktoś mówi, no bo pH tego czegoś jest zasadowe, albo pH jest obojętne. Nie ma takiego sformułowania. pH to liczba, więc mówimy pH wynosi dwa, pH wynosi siedem, pH wynosi trzynaście. A że z tej liczby możemy sobie uporządkować i odnieść to do odpowiedniego odczynu, to już inna sprawa. Czyli możemy powiedzieć, że sok z cytryny ma pH równe dwa, co świadczy o odczynie kwasowym, a nie, że pH jest kwasowe. Mam nadzieję, że po tej lekcji będziecie o tym pamiętać. Nie wiem, to jest jakiś błąd, który po prostu mnie drażni. No i na maturze też oczywiście jest to uznawane jako błąd, trzeba uważać na to. No dobrze, no ale co, co dalej? Okazuje się, że są pewne substancje chemiczne, które są w stanie wskazywać nam, jaki, z jakim odczynem mamy do czynienia. I te substancje nazywamy wskaźnikami chemicznymi bądź indykatorami. Na pewno takie typowo chemiczne wskaźniki informują nas poprzez, poprzez zmianę swojej barwy, z jakim odczynem mamy do czynienia. No i zobaczmy sobie, tutaj mamy skalę pH i tutaj mamy właśnie te trzy, które no, obowiązkowo do matury na pamięć, czyli jak zmienia się zabarwienie papierka uniwersalnego. Zobaczcie sobie, dla odczynu kwasowego jest to czerwony, później pomarańczowy, żółty dla odczynu obojętnego, czyli dla pH równego siedem i później poprzez zielony aż do niebiesko-granatowego. Bardzo charakterystyczna, typowa jest oczywiście fenoloftaleina, która barwi się na malinowo w roztworach o odczynie zasadowym i oranż metylowy, który barwi się na czerwono w odczynach o odczynie, w roztworach o odczynie kwasowym. Później jest pomarańczowy, a później nawet lekko się rozjaśnia, prawie do żółtego możemy powiedzieć. Więc oczywiście te dwie substancje i ten papierek musimy umieć. Zobaczcie, tutaj mamy również inne substancje chemiczne, które są wskaźnikami i poprzez zmianę barwy nas jakoś informują. Mogę zwrócić uwagę na takie ciekawsze i bardziej istotne, to jest na przykład błękit tymolowy czy błękit bromofenolowy.
Chociażby oprócz fenoloftaleiny jest jeszcze tymoloftaleina, no ale chyba ta fenoloftaleina jest bardziej po prostu znana, jeśli chodzi o zmianę barwy. Ale, co jest bardzo ciekawe moim zdaniem, wskaźniki nie są tylko stricte typowo chemiczne, nie tylko spotykamy wskaźniki w szafce laboratoryjnej. Okazuje się, że wiele, wiele wskaźników występuje w naturze. I o tym Wam teraz trochę opowiem. Po kolei. Czerwona kapusta. Dokładnie sok z czerwonej kapusty jest <laughs> świetnym wskaźnikiem chemicznym. Osobiście, jak byłem małym brzdącem, interesowałem się trochę chemią, to męczyłem mamę, żeby kupiła mi czerwoną kapustę, robiłem z niej wywar, zalewałem wrzątkiem i faktycznie zmieniała zabarwienie, jak sobie dolałem octu, czy jak dodałem sobie sody oczyszczonej. Kolejno w, w roztworach o odczynie kwasowym jest czerwona, a w zasadowych jest zielona. Co jeszcze? Hortensja. Hortensje są to kwiaty często spotyka, spotykane w polskim ogrodnictwie, których barwa płatków również zależy od tego, między innymi od tego, bo w tamtym, w tym przypadku jeszcze muszą być dostępne kationy glinu. Jest to nieco bardziej skomplikowany proces, ale barwa płatków jest różowa, jeśli rosną na glebie o odczynie zasadowym, i barwa płatków jest niebieska, jeśli rosną na glebie o odczynie kwasowym. Więc nawet sprawny ogrodnik musi być trochę chemikiem, przejdzie się po ogrodzie i już wie, z jaką glebą ma do czynienia. Podobnie inne rośliny. Tu mamy chabry, tu mamy niezapominajki. Ich też barwa płatków zależy od odczynu gleby, na jakim rosną. Mamy tutaj wanilię, czyli dziko rosnący storczyk, który po prostu pachnie albo bardzo intensywnie, albo nie pachnie w roztworach o odczynie kwasowym bądź zasadowym, więc tutaj nas informuje nie poprzez barwę, ale poprzez zapach oddziaływuje na nasze inne zmysły niż wzrok. Też nas może tak informować oczywiście wskaźnik chemiczny. Czarna herbata. Zapewne ktoś, kto pije herbatę z cytryną, zauważa, że jeśli dodajemy tą cytrynę, to wywar z herbaty się zdecydowanie rozjaśnia. Staje się taki typowo, ma taką barwę jasną, słomkową barwę. Więc też wywar z herbaty jest wskaźnikiem chemicznym, czyli substancje, które są w tej czarnej herbacie, właśnie też mogą nas informować. Jeśli dodamy czegoś o odczynie zasadowym do wywaru z czarnej herbaty, to stanie się po prostu jeszcze bardziej ciemna, jeszcze bardziej brunatna. Sok z buraków. Sok z buraków również jest wskaźnikiem chemicznym i tutaj każdy, kto kiedyś gotował barszcz albo pomagał mamie, tacie, babci w gotowaniu barszczu, na pewno wie, że barszcz nie ma takiego prawie czarnego, silnie granatowego, silnie takiego bordowego koloru, tylko barszcz jest taki ładny, jasny, czerwony, karminowy. Wynika to z tego, że do takiego wywaru z buraków pod koniec gotowania barszczu dodaje się czegoś kwasowego, na przykład soku z ogórków, można też dodać cytrynę czy kwasek cytrynowy i właśnie służy to temu, żeby ta barwa była po prostu o wiele taka jaśniejsza, taka typowa dla barszczu. Więc zobaczcie, nie zdajemy sobie tak naprawdę sprawy, ile tych wskaźników jest dookoła nas, a naprawdę ich jest spora ilość. Wystarczy się rozejrzeć po ogrodzie, wystarczy zobaczyć sobie do kuchni. Nie tylko chemia jest zaklęta w szafach chemicznych i trzeba koniecznie zdobyć błękit bromotymolowy, tylko można po prostu wziąć wywar z czerwonej kapusty albo po prostu zaparzyć sobie herbatę. No dobrze, ale żeby tak to wszystko bajkowo nie było, pH jeszcze możemy, jeszcze możemy sobie rozpisać za pomocą matematyki, która jest, jak zapewne już wiesz, bardzo przydatnym narzędziem, jeśli chodzi o nauki ścisłe, również o chemię. No i okazuje się, że no będziemy tu mówić głównie o jakiejś stałej temperaturze dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, że woda jest w stanie dysocjować na H plusy i na O H minusy. Czy robi to w sposób, w sposób taki, że ten stopień dysocjacji jest duży? Nie, absolutnie nie, tylko nieliczne cząsteczki wody dysocjują, e, dając nam H plusy i O H minusy. To stężenie w wodzie jest bardzo, bardzo małe tych H plusów i O H minusów, ale jest niezerowe. Dlatego mówimy, że stężenie molowe H plusów w wodzie jest takie samo jak stężenie O H minusów, czyli wiemy, że odczyn jest obojętny. Jak już mówiliśmy sobie na początku, jest spełniona definicja odczynu obojętnego, a to stężenie jest tak małe, dziesięć do minus siódmej mola na, na litr na decymetr sześcienny, czyli zero przecinek zero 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 jeden, więc bardzo, bardzo małe to stężenie. No ale oczywiście, skoro te stężenia są sobie równe, więc gdybyśmy sobie wymnożyli stężenie H plusów dziesięć do minus siódmej razy stężenie O H minusów dziesięć do minus siódmej, Jeśli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki dodajemy do siebie, więc minus siedem minus siedem daje nam minus czternaście. I to, co właśnie jest napisane, nazywamy iloczynem jonowym wody. Czyli stężenie H plusów razy stężenie O H minusów zawsze w wodzie jest stałe, konstans, em, i wynosi dziesięć do minus czternastej. Czasem ta wartość jest opisywana jako wielkie K z dolnym indeksem W. Em, dlatego warto to sobie zapamiętać. Dlaczego? Ponieważ będziemy teraz sobie z iloczynu jonowego wody, no iloczyn, czyli mnożenie, będziemy sobie coś wyprowadzać. I tutaj krok po kroku mam nadzieję, że przeprowadzę przez, e, przez to przekształcenie matematyczne. Proszę zauważyć, mamy tutaj iloczyn jonowy wody i obustronnie biorę logarytm dziesiętny z lewej strony całej i z prawej strony całej. Od razu mówię, że logarytm dziesiętny równie dobrze w zapisie możemy tą dziesiątkę sobie odpuścić, ponieważ w matematyce logarytm dziesiętny możemy po prostu zapisać jako log z czegoś. E, no i cóż się dzieje? Biorę sobie logarytm dziesiętny z tej lewej strony równania. Jeśli biorę, biorę logarytm z iloczynu, czyli z mnożenia, to prawo matematyczne pozwala mi zamienić sobie to na dodawanie. Więc logarytm z H plus razy O H minus to logarytm z H plus dodać logarytm z O H minus. To jest po prostu prawo, które poznaje się w liceum, jeśli chodzi o logarytmy. Zobaczcie, tu tą dziesiątkę już pominąłem. Mogę ją napisać, oczywiście, ale pominąłem, bo też tak mogę. Co z prawą stroną? No też wziąłem logarytm. Logarytm dziesiętny z tego, proszę zauważyć, logarytm dziesiętny z takiej wartości to jest minus czternaście. I faktycznie, jeśli ta podstawa logarytmu pokryje się z tą liczbą, to wynikiem jest ta liczba na górze, czyli ten wykładnik potęgi. To też jest prawo matematyczne, z którego tutaj po prostu korzystam. Żebyś się nie zdziwił, nie zdziwiła, dlaczego po prawej stronie było dziesięć do minus czternastej, a nagle stała się sama minus czternastka. A no właśnie, z tego to wynika. Żeby się pozbyć tego minusa, mnożę całość razy minus jeden, więc otrzymuję minus logarytm z H plusów, dodać minus logarytm z O H minusów i na szczęście tutaj zamiast minus czternastki mam po prostu czternastkę. I ujemny logarytm dziesiętny ze stężenia H plusów mogę zapisać jako P H. Ujemny logarytm dziesiętny ze stężenia O H minusów mogę napisać P O H.
I to się równa czternaście. I uwaga, to, że pH plus P O H równa się czternaście i to, że stężenie H plusów razy stężenie O H minusów równa się dziesięć do potęgi minus czternastej, mam nadzieję, że jak zobaczysz te dwa równania gdzieś tam w podręczniku, to już będziesz wiedział, wiedziała, że pH plus P O H równa się czternaście wynika bezpośrednio z przekształceń matematycznych tego ilu, iloczynu jonowego wody. No i to są wzory, którymi się będziemy posługiwać i rozwiążemy, pokażemy sobie jeszcze dwa przykłady, żeby być bardziej sprawnym w rozwiązywaniu tego typu problemów. Wyobraźmy sobie, że mamy roztwór wodny, gdzie stężenie H plusów, stężenie molowe H plusów mamy takie zero przecinek zero zero jeden mola na decymetr sześcienny. Autor zadania pyta się o pH takiego roztworu. Warto nauczyć się rozpisywać, jeśli to jest możliwe tak prosto, taki zapis w postaci wykładniczej, czyli zero przecinek zero zero jeden jest to po prostu dziesięć do minus trzeciej. No i podstawiam sobie do wzoru na pH, ponieważ już mam moje H plusy. Jest to minus logarytm z H plusów, czyli minus logarytm dziesiętny z dziesięć do minus trzeciej, a jak już wiemy, że jak tu jest dziesiątka i tu jest dziesiątka, to wynikiem po prostu jest ta liczba na górze, ale uwaga, wynikiem nie jest minus trójka, tylko jest trójka. Dlaczego? Bo dlatego, że we wzorze jest jeszcze minus przed wszystkim. Po to we wzorze jest minus logarytm, żeby wynik nam wyszedł tak naprawdę dodatni. Więc pH to jest trzy, wiemy, że w granicach od zera do siedmiu mamy do czynienia z odczynem kwasowym, więc odczyn jest kwasowy, pH jest równe trzy. A co by się stało, gdyby nam jednak podali stężenie O H minusów, a nie stężenie H plusów i pytali się o pH? No wtedy zamiast pH warto policzyć sobie P O H, e, ponieważ wiemy, że P O H to jest ujemny logarytm z O H minusów. Teraz z tego wzoru korzystamy. No i znowu ujemny logarytm z zero przecinek jeden. zero przecinek jeden sobie rozpisujemy oczywiście jako dziesięć do minus pierwszej. No i wynikiem jest ta liczba na górze, tylko już bez, bez minusa. Jednak autor zadania pytał się nas o pH, a nie o P O H, a my policzyliśmy P O H. Nic prostszego, wiemy, że pH i P O H zawsze się sumują do czternastu, więc jedynka, żeby dopełnić ją do czternastu, brakuje jej tylko albo aż trzynaście. Więc pH tego roztworu to jest trzynaście, od siedmiu do czternastu jest to pH, jest to odczyn zasadowy, więc taki właśnie mamy w tym podpunkcie B. Jeśli chodzi o więcej zadań, bardziej skomplikowanych może przy reakcjach zobojętnienia, Oczekuj takich zadań w playliście zbiór zadań tekstowych. Na pewno w bliższej lub dalszej przyszłości się one pojawią. Mam nadzieję, że ta lekcja trochę Ci wytłumaczyła i przybliżyła, czym jest odczyn, czym jest pH, żeby nie mieszać y, tych dwóch pojęć y, i wszystko było dzisiaj zrozumiałe. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Ci bardzo i życzę y, wszystkiego dobrego.